Norman Parke w wywiadzie dla In the Cage stwierdził, że były dwa powody twojej rezygnacji. Za mało dawali ci kasy i boisz się. Zarzucił ci kłamstwo. No, rozumiem, że odpowiesz mu.
Tak, znaczy pierwszy powód oczywiście jest, jest prawdziwy, za mało pieniążków dostawałem. Jeżeli tak jak sam pan powiedział, jedyny niepokonany dwóch mistrz kategorii wagowych w K S W, to ja uważam i wielu moich tam menadżerów, trenerów też uważa, że za mało dostawałem. Aczkolwiek czy się boję, no nie wydaje mi się, walczyłem z Normanem dwa razy, dwa razy z nim wygrałem i po prostu to jest jego zagrywka taka taktyczna, żeby... Wydaje mi się, że bardzo bolą go te przegrane ze mną i on po prostu chciałby doprowadzić do kolejnego starcia. A dla mnie jest dwa zero wynik i nie potrzebuję żadnej konfrontacji już.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Mateusz Gamrot, jedyny mistrz K S W w dwóch wagach lekkiej i piórkowej. Zaskoczył cały świat M M A, ogłaszając decyzję, że rezygnuje jako niepokonany piętnaście do zera, mając e, tylko dwadzieścia osiem lat. E, czytam tutaj taki fragment wytłumaczenia. Rezygnuję, bo jestem zmęczony i zniechęcony. Od dłuższego czasu ciąży na mnie presja związana z długotrwałym byciem na szczycie. Chcę też uspokoić życie osobiste i poświęcić więcej czasu dla rodziny. Rodziny, która może być powiększona. Wszystko się zgadza?
Wszystko się zgadza, tak jest.
I też takie słowo dziękuję Federacji K S W. Dyplomatycznie mówiąc, to chyba nie dogadaliście się co do kasy. Czy to też się zgadza?
No poniekąd mieliśmy parę spotkań, e, próbowaliśmy się ustalić e, kontrakt, jakieś negocjacje, lecz one szły bardzo opornie. E, no i w pewnym momencie musiałem podjąć taką, taką decyzję.
Co przeważyło? Kasa czy też te inne historie? Zmęczenie, zniechęcenie, wypalenie?
Przede wszystkim, e, przede wszystkim takim głównym powodem to był właśnie raz, że bycie cały czas na szczycie tej góry, a wiadomo, wyżej niż, niż szczyt góry nie można nigdzie pójść, także w końcu musiałbym spadać w dół, a, a tego bym nie chciał bardzo. E, to był jeden powód. Drugi był taki właśnie, że naprawdę chciałbym ustatkować swoje życie takie, bo moje życie rodzinne to był ciągły bieg. Taki wszystko podporządkowane, mój sport, wyjazdy, wszystko. Mam córkę dwa i pół roku, a były dni takie, że ja się w ogóle z nią nie widziałem, albo widziałem się z nią dosłownie parę minut. A nie chciałbym przeoczyć tych najlepszych momentów z jej dzieciństwa, więc troszkę tutaj chciałbym się skupić. No planuję powiększyć rodzinę, staramy się z, z moją narzeczoną o to, żeby Anastazja miała albo siostrzyczkę, albo braciszka. Więc, więc myślę, że ten czas przyszedł taki, żeby na uspokojenie troszkę Ja też jestem sportowcem całe życie, ja już ćwiczę osiemnaście lat bez przerwy, więc wydaje mi się, że w pewnym momencie wypadałoby zrobić taki nie całkowitą przerwę, ale taką częściową, bo oczywiście ja nie przechodzę na sportową emeryturę, e, tak samo też nie rezygnuję ze sportu, cały czas jestem e, w bieżącym treningu, może nie takim intensywnym jak dotychczas, ale codziennie również trenuję.
Norman Parke w wywiadzie dla In the Cage stwierdził, że były dwa powody twojej rezygnacji. Za mało dawali ci kasy i boisz się. Zarzucił ci kłamstwo. No, rozumiem, że odpowiesz mu.
Tak, znaczy pierwszy powód oczywiście jest, jest prawdziwy, za mało pieniążków dostawałem. Jeżeli tak jak sam pan powiedział, jedyny niepokonany dwóch mistrz kategorii wagowych w K S W, to ja uważam i wielu moich tam menadżerów, trenerów też uważa, że za mało dostawałem. Aczkolwiek czy się boję, no nie wydaje mi się, walczyłem z Normanem dwa razy, dwa razy z nim wygrałem i po prostu to jest jego zagrywka taka taktyczna, żeby... Wydaje mi się, że bardzo bolą go te przegrane ze mną i on po prostu chciałby doprowadzić do kolejnego starcia. A dla mnie jest dwa zero wynik i nie potrzebuję żadnej konfrontacji już z nim.
Czyli nie będzie trzeciej wojny z e, Parkiem.
Na chwilę obecną na pewno nie.
A, nie, a co będzie? Czy...
No nie ma też, też co ukrywać, no on chyba raz tylko zrobił do kategorii lekkiej, e, później cały czas był catchweight albo walczył w kategorii wyższej, więc najpierw on by musiał przejść jakieś tam zasady, e, musiałby zrobić zasady, jakie są w kategorii, żeby dopiero później mógł stanąć z mistrzem.
Y, czytam, że pójdziesz do K S W. Y, pójdziesz do U F C. Czy to jest możliwe? Bo z tego co wiem, masz y, ważny kontrakt z K S W.
To znaczy w momencie zwakowania pasów kontrakt nie został jeszcze do końca rozwiązany, lecz ustalenia na spotkaniach z włodarzami wszystkie, wszystko do tego kierunkowały, że, że kontrakt będzie, że wygaśnie po prostu, że będzie skończony. Szczerze powiem, że jestem zaskoczony tym, jak Maciej Kawulski odpowiada na wizji, bo ustalenia były zupełnie inne, ale mam nadzieję, że, że to jest jakieś po prostu zamieszanie w, w federacji i że wszystko się ułoży tak, jak być powinno, że nie wszystkie argumenty wyj-, wyj-, wyjdą na światło dzienne.
Czyli co, obiecywano ci, że kontrakt zostanie rozwiązany?
Znaczy, obiecywano, znaczy nie, nie obiecywano nic, ale nie mówiono, że będę tak jakby niewolnikiem czy coś. No ja swój kontrakt wypełniłem po prostu na wszystkie walki, e, złożyłem wypowiedzenie, więc e, ustalenia były takie jak, jak nie inne, lecz nie chciałbym teraz rozmawiać o szczegółach tutaj, bo myślę, że na to przyjdzie jeszcze czas po prostu. A czy chciałbym w U F C? No oczywiście jestem sportowcem. Każdy, myślę, sportowiec chciałby z-, sprawdzić swoje siły w, w U F C, w najlepszej lidze na świecie. A czy do tego dojdzie? Ciężko mi powiedzieć. No na chwilę obecną e, robię przerwę, tak jakby od M M A, mam Mistrzostwa Świata A D C C we wrześniu. To mnie zdefiniuje jakiego prawdzi-, jako, jako prawdziwego człowieka i sportowca, e, na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o sporty chwytane. I myślę, że dopiero później będę gdzieś myślał, e, w dalszym kontekście.
A były jakieś sondażowe rozmowy z ludźmi z K S W? E, przepraszam, z U F C.
Czy były rozmowy? Ja już dużo wcześniej dostawałem propozycje z U F C, lecz zawsze, zawsze byłem lojalny i w porządku wobec federacji, zawsze je odrzucałem, ale one były dużo wcześniej proponowane niż teraz.
Nie wykluczasz, jak wiem, powrotu do K S W, tak?
No tak, oczywiście, no myślę, że jak kiedyś wróci, wróci we mnie ta chęć rywalizacji i tym, tego wszystkiego, no to chciałbym jak najbardziej zawalczyć w K S W. W K S W super mi się walczyło. Ja jestem bardzo wdzięczny włodarzom i całej federacji za to, co osiągnąłem, bo nie ma co ukrywać, ja w każdej walce brałem bardzo mocnego przeciwnika, ale dzięki temu jestem w tym miejscu, gdzie, w jakim jestem, czyli najlepszym zawodnikiem w Europie z niepokonanym rekordem i z dwoma pasami, więc, więc bardzo za-, duża zasługa jest tutaj moja, że wygrywałem te walki i potrafiłem do-, dobrze podejść do tych walk, ale również i federacji, że ściągała mi takich mocnych zawodników. Chociażby jak Ma-, Mansour Barnaoui teraz wygrał milion dolarów w Azji, zdobył pas y, organizacji Road F C, a ja z nim mierzyłem się tutaj w naszej, y, w naszej federacji i wygrałem z nim po trzech rundach bezdyskusyjnie, więc, y, więc stopniuje mnie to jako najlepszego zawodnika w Europie.
W jednym z wywiadów wspominałeś, że długo byłeś na utrzymaniu mamy, która pracowała na dwa etaty. Ty też ciężko pracowałeś jako budowlaniec, kładłeś kostkę brukową, krawężniki, byłeś dekarzem i że to nauczyło cię szacunku dla pieniędzy. Możesz wspomnieć o tamtym okresie coś?
Tak, oczywiście. Znaczy to był okres, jak ja byłem zapaśnikiem, byłem w szkole średniej, później skończyłem szkołę, e, chciałem się przenieść na studia, no to wiadomo, był to cięższy okres, w samych zapasach nie było pieniążków. Mnie moja mama całe życie sama wychowywała, więc jej też było bardzo ciężko utrzymać siebie, nas, rodzinę, mnie. E, więc na wszystkie wakacje, na wszystkie ferie, na wszystkie jakieś wolne okresy, no starałem się dorabiać, odciążać mamę, no i oczywiście zarobić dla siebie jakieś tam pieniążki, żeby nie tylko od niej ciągnąć, ale też mieć jakiś sam swój grosz, wiadomo, bo to nie były jakieś kolosalne pieniążki, to były takie, gdzie mogłem po prostu swoje jakieś potrzeby, jakieś bieżące utrzymać. Eee, no trwało to dość do, do pewnego momentu, do, do, trwało to do momentu, dopóki nie zacząłem M M A trenować, nie odnosić większych sukcesów. Weszli też wtedy sponsorzy, różni, którzy mi zaufali, e, zawierzyli mi swoją wdzięczność, tak jakby za to ja jestem bardzo im wdzięczny. No i od tamtej pory mogę tak, e, mogę sam się utrzymywać dzięki sportu.
Była okazja odwdzięczyć się mamie?
Słucham?
Była okazja odwdzięczyć się mamie?
To znaczy mamie staram się regularnie odwdzięczać po każdej wygranej z, z, z walki, staram się część dać swojej mamie. E, to tak, a staram się również w życiu osobistym gdzieś tam odwdzięczać się, czy przyjeżdżać, pomagać, czy, czy mamy córkę teraz, żeby jak najwięcej kontaktu z nią miała. E, no na bieżąco staram się, wiesz, no nie, nie tylko to jest forma finansowa, że tylko w tym, w tym chciałbym się odwdzięczyć, lecz we wszystkim innych aspektach.
Zaczynałeś od zapasów wolnych, byłeś nawet mistrzem Polski juniorów. Nie żal ci trochę, że nie zostałeś na macie, nie zdobyłeś tak jak Damian Janikowski medalu olimpijskiego?
Wie pan co, żałuję tego do tej pory, żal mi i boli mnie to w sercu, aczkolwiek to była inna sytuacja troszkę, bo ja, ja byłem, jak trenowałem zapasy, to ja mieszkałem w internacie, dwieście kilometrów od domu, w Miliczu, to był internat leśny. Kiedy rywalizowałem w zapasach, byłem juniorem, byłem na początku seniora, to wtedy też kończyłem szkołę średnią. I w pewnym momencie, jak skończyłem szkołę, też rozbiegły mi się drogi, też nie wiedziałem, co mam robić w życiu. Byłem oczywiście, byłem mistrzem Polski juniorów, nawet dwa razy byłem tym mistrzem Polski, byłem mistrzem Polski kadetów też, ale w seniorach nigdy nie byłem numer jeden, zawsze gdzieś byłem numer dwa, numer trzy jako sparring partner. Wyjazdy też w sportach olimpijskich są takie, że większość czasu, praktycznie dwieście sześćdziesiąt dni w roku spędza się na obozach sportowych, na wyjazdach, gdzie nie ma się tego czasu prywatnego ani z rodziną. I po skończeniu szkoły średniej po prostu też chciałem swojego czasu prywatnego jakoś gdzieś w innym kierunku spojrzeć, niż tylko wyjeżdżać na te, na te obozy, na te rozjazdy, na te wyjazdy. No i na tamten czas wydawało mi się, że to jest słuszna decyzja, aczkolwiek teraz patrząc, to troszkę żałuję właśnie tego, że nie spróbowałem chociaż dalej pociągnąć tego i, i wystąpić gdzieś na jakimś turnieju kwalifikacyjnym, żeby zawalczyć o te igrzyska. W tym momencie czasu nie cofnę niestety.
No niestety. Ale chcesz podobno dokończyć studia ratownictwa medycznego. Dużo ci zostało?
No właśnie chciałbym skończyć, bo skończyłem dwa lata, został mi tylko ostatni, trzeci rok, więc to jest naprawdę niewiele. A wydaje mi się, że ratownictwo medyczne jest to taki, taki kierunek, który przyda się w życiu, może nie tylko jakbym kiedyś może pracował w tym zawodzie, ale w życiu osobistym, bo mamy wiele wypadków takich różnych, no nie wiem, czy na drogach, czy nad wodą, czy nad rzeką, czy, czy w jakichś innych sportach ekstremalnych, że jednak jakaś taka minimalna wiedza w tym, w tym kierunku ratownictwa może nam czasem uratować życie mi, mojej rodzinie, a nawet jakimś obcym osobom, z którymi, z którymi będę miał do, do czynienia.
Mówiłeś też, że chcesz zająć się pracą z trudną młodzieżą. Ty należałeś do takiej trudnej młodzieży, czy <laughs> raczej nie?
E, myślę, że tak po środku może. <laughs> Nie byłem nigdy aniołkiem, e, lecz tych naj-, z tych najgorszych nigdy też nie byłem. No, na szczęście nigdy tak jakby nie kiblowałem w żadnej klasie. E, zdałem maturę, gdzieś, gdzie dzięki mojej mamie ona mnie trzymała w tych wodzach takich, żebym gdzieś może nie zboczył na, na gorszą drogę. E, aczkolwiek to, to jest tak, że to mój menadżer po prostu otwiera ośrodek dla trudnej młodzieży, a ja chciałbym się zaangażować w promocję tego i pomóc im tam, może jakieś treningi poprowadzić, może coś, żeby jednak pokazać tym, tej, tej młodzieży, że jest inna droga niż tylko tak jakby patologia czy coś, czy, czy właśnie iść w gorszą stronę, prawda? A, a jak wiemy, to wiele z tych, z tych właśnie wiele osób w tej trudnej młodzieży e, osiąga największe wyniki w sporcie, bo oni mają jednak ten charakter e, od samego dziecka ukształtowany i taki wystawiony na naj-, największe testy, więc e, wydaje mi się, że wśród takiej młodzieży może być wielu przyszłych mistrzów olimpijskich, olimpijskich, czy mistrzów K S W, czy U F C, czy jakichś innych organizacji po prostu.
Zrobiłeś sobie przerwę w walkach, ale wciąż trenujesz. Kiedy, jak sądzisz, zobaczymy cię znów w klatce?
Ciężko jest mi to powiedzieć, no na chwilę obecną pomagam się przygotowywać swoim przyjaciołom, tak jak Piotr Niedzielski walczy teraz na weekend, za tydzień walczy Daniel Skibiński, za dwa tygodnie walczy Łukasz Rajewski, więc ja cały czas jestem gdzieś właśnie w tym treningu. Nie jest to taki rygor treningowy tak jak dotychczas, lecz, lecz dużo, dużo, dużo mniejszy, aczkolwiek pozostaję czynny w sporcie. Mówię, we wrześniu mam Mistrzostwa Świata, są to tak jakby Igrzyska Olimpijskie, ale w brazylijskim jiu-jitsu samym bardzo wysoka impreza. Jest to turniej szesnastu zaproszonych e, zawodników na świecie, a co dwa lata odgrywają się te Mistrzostwa Świata, teraz są w Los Angeles, więc całą swoją uwagę skupiam e, na tym starcie, bo naprawdę jeszcze żaden z Polaków nigdy nie przywiózł medalu z tej imprezy, więc jakby mi, mi by się to udało zrobić, więc naprawdę bym był mocno postawiony w tych rankingach już jiu-jitsu i wtedy mógłbym myśleć o, o kolejnych startach, bo na pewno pomoże mi to w, w późniejszym pod, podpisywaniu kontraktów czy coś, żeby wywalczyć większe pieniążki. Bo nie ma co ukrywać, jest to nasze hobby, nasza pasja, ale w chwili obecnej jest to również nasza praca.
Jakie są teraz marzenia Mateusza Gamrota?
Aktualnie zrobić medal na Mistrzostwach Świata A D C C. Na tym się skupiam, nie wychodzę poza, poza nic więcej. Eee, jeżeli chodzi o sportowe, a jeżeli chodzi o prywatne, to mam takie mniejsze. Chciałbym skończyć te studia, bo jednak dawno, dawno je zacząłem, później przerwałem. Fajnie jakbym sfinalizował to. No i przede wszystkim poświęcać czasu swojej córce. No, ona ma już dwa i pół roku, prawie z, w grudniu kończy trzy latka, czyli już jest naprawdę komunikatywna, poznaje ten świat. Więc wszystkie wartości takie naprawdę pozytywne i które mogłyby jej pomóc w życiu, chciałbym od samego początku w jej wdrażać, a nie nagle jak się by okazało na przykład, że ona ma siedem czy osiem lat, a ja na, dopiero bym poznawał swoją córkę.
Życzę Ci realizacji tych wszystkich marzeń, zdobycia Mistrzostwa Świata, także szczęścia prywatnie, no żebyś tą córeczkę <laughs> lepiej poznał. No i do zobaczenia, cześć, trzymaj się.
Ja ją znam bardzo dobrze, ale mówię, chciałbym uniknąć tej sytuacji, że za cztery pięć lat bym nagle by się okazało, że ją poznaję. Dlatego teraz zrobiłem w tym kontekście tak jakby troszkę oddechu, żeby właśnie poświęcić czasu więcej tej rodzinie, tym, tym moim naj-, najbliższym, żeby ten czas nie uciekał nam przez palce, bo wiemy, mamy życie tylko jedno, a czas biegnie bardzo szybko.
To wszystkiego najlepszego i żeby tych pasów, które tam widzimy z tyłu <laughs> u Ciebie w pokoju, było coraz więcej. Trzymaj się, na razie.
Bardzo dziękuję, panie Andrzeju, pozdrawiam serdecznie.
Dzięki, cześć, cześć, na razie.